Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie zaprasza do udziału w nowennie do świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort. Prośmy w tej nowennie, aby Matka Najświętsza była bardziej znana, kochana i czczona, ponieważ Maryja niczym soczewka powiększa i przybliża nam Pana Jezusa, nic nie zostawiając sobie. Dzień trzeci. Święty Ludwiku Mario Grignion de Montfort, uproś nam większe zaufanie do Boga. Święty Ludwik zostawił swoją rodzinę i pojechał do Paryża, aby w seminarium przygotować się do kapłaństwa. Pierwszy raz poczuł się bardzo wolnym i odpowiedzialnym za swoje życie. Miał świadomość, że przed nim jeszcze wiele pokus i życiowych doświadczeń. Wybrał swoją drogę, opierając się tylko na Bogu i Jego opatrzności. Pieniądze, które miał w kieszeni i rzeczy przygotowane od swojej mamy na podróż, oddał pierwszemu biednemu, którego spotkał po drodze. Trochę dalej, gdy spotkał innego biednego żebraka i nie miał już niczego do oddania, zamienił się z nim na ubrania. Oddał mu swój nowy strój w zamian za jego stary i brudny. Wolny, nie posiadający nic na własność, Ludwik uczynił ślub całkowitego ubóstwa i ofiarowania się Bożej Opatrzności. Ślub, którego całkowicie przestrzegał do końca swojego życia. Przyjaciel Blaine, towarzysząc swojemu przyjacielowi na drodze formacji do kapłaństwa, napisał: w tym czasie Ludwik bez miary oddaje się w ręce opatrzności Bożej, zaufaniem i spokojem, jakby ona całkowicie nad nim czuwała. Nawet torba pełna złota, która by go czekała w Paryżu, nie dałaby mu więcej pewności. Święty Ludwik w ciągu całego swojego życia zachował wielkie, całkowite i bezgraniczne zaufanie do Boga i Jego ojcowskiej opatrzności. Został osobiście doświadczony wieloma wewnętrznymi i zewnętrznymi trudnościami. Żył w skrajnym ubóstwie, często nierozumiany przez innych, odrzucony i prześladowany, wewnętrznych i zewnętrznych ciemnościach związanych z realizacją swojego misjonarskiego powołania i założenia zakonu.
Ale we wszystkim zawsze spokojnie oddawał się z całkowitym zaufaniem Bogu, jak sam mówił, Ojcu, który zawsze okazuje swoją obecność i troskę. Właśnie to święty Ludwik wyraża w jednej ze swoich pieśni. Dziwimy się opatrzności, która wszystko prowadzi do celu, wszystko wie, wszystkim rządzi. Mocno i łagodnie ustawia wszystko co do najdrobniejszej rzeczy. Cały wszechświat ją ujawnia, zawsze i wszędzie. Cała ziemia jest pełna jego przedziwnego porządku. Zmiany pór roku, obłoki na niebie, wszystko co żyje, jest kierowane, by sobie wzajemnie pomagać. Ta mądrość jest rozciągnięta z jednego krańca do drugiego. Jednym mrugnięciem oka, jednym spojrzeniem wszystko poznaje i uporządkowuje. Bóg zna naszą biedę, On wie o naszych potrzebach. Jako dobry nasz Ojciec troszczy się na tysiąc sposobów, by nam dać swoją pomoc. Złóżmy więc swoją nadzieję w Jego niezmierzoną dobroć. Złóżmy całkowitą nadzieję w Jego ojcowską miłość, bo On pragnie, byśmy od Niego oczekiwali także dóbr czasowych, dóbr przyrody, którymi się posługujemy na każdy dzień, jak odzież, pokarm i każda inna pomoc. Spróbujmy rozumieć tę wielką tajemnicę Zbawiciela, którą nas chce nauczyć przez swoją miłość. Złóżcie nadzieję u wiernego Boga. Odpocznijcie na piersi Jego ojcowskiej dobroci. Módlmy się. Panie Boże nasz, święty Ludwik zawsze pokładał ufność w Twoją ojcowską pomoc, a my wciąż za mało Tobie ufamy. Pomóż nam i przez wstawiennictwo świętego Ludwika udziel nam łaski, byśmy mocno i ufnie wierzyli Tobie. Prosimy Cię także o łaskę. Tu wymień, pobożna duszo, o co prosisz dobrego Boga.
Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Będziemy teraz powtarzać: módl się za nami. Święta Maryjo, Święty Ludwiku Mario Grignion de Montfort, Święty Ludwiku Mario, od najmłodszych lat wiernie służący Panu. Święty Ludwiku Mario, wzorze posłuszeństwa. Święty Ludwiku Mario, miłosierny względem ubogich. Święty Ludwiku Mario, zwycięzco wszystkich złych nałogów. Święty Ludwiku Mario, żarliwy o miłość braterską. Święty Ludwiku Mario, zwierciadło pokory i cichości. Święty Ludwiku Mario, cierpliwy w przeciwnościach. Święty Ludwiku Mario, dla bliźnich się poświęcający. Święty Ludwiku Mario, zatroskany o dobre wychowanie dzieci i młodzieży. Święty Ludwiku Mario, nieustający w modlitwie i pracy. Święty Ludwiku Mario, wzorze dla kapłanów. Święty Ludwiku Mario, z gorącą miłością sprawujący Eucharystię. Święty Ludwiku Mario, płomienny kaznodziejo. Święty Ludwiku Mario, misjonarzu Słowa Bożego. Święty Ludwiku Mario, wierny synu Maryi Niepokalanej. Święty Ludwiku Mario, oddający się Maryi w niewolę miłości.
Święty Ludwiku Mario, apostole modlitwy różańcowej. Święty Ludwiku Mario, przez Maryję wiodący duszę do Boga. Święty Ludwiku Mario, przez Maryję wołający cały Twój Jezusowi. Święty Ludwiku Mario, oddany sługo Jezusa i Maryi. Święty Ludwiku Mario, wielki czcicielu Krzyża Chrystusowego. Święty Ludwiku Mario, zakuty w kajdany miłości Bożej. Święty Ludwiku Mario, pełen ufności w Bożą opatrzność. Święty Ludwiku Mario, wszystkie swe siły poświęcający Bogu i bliźnim. Święty Ludwiku Mario, autorze licznych lektur duchowych. Święty Ludwiku Mario, założycielu wspólnot zakonnych. Święty Ludwiku Mario, ojcze wielu synów i córek duchowych. Święty Ludwiku Mario, ofiaro boskiej miłości. Święty Ludwiku Mario, cieszący się chwałą wieczną w niebie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Ludwiku Mario, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętym Ludwiku Marii. Życie Jego jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twą pomoc. Przez naśladowanie Jego cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali Jego wstawiennictwa, ale też naśladowali Go, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użycz nam za przyczyną świętego Ludwika Marii pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Maryjo, Królowo Rodzin, módl się za nami.